Cześć! Rewelacyjnie, że wpadłeś na mój kanał. A to oznacza, że albo byłeś na międzynarodowym turnieju robotów autonomicznych Robotictournament dwa tysiące dwadzieścia pięć, albo chcesz zobaczyć, jak tam było, lub szykujesz się na kolejne konkurencje. Tak jest, tego wszystkiego dzisiaj się dowiesz, co tam się wydarzyło od mojej strony, a wydarzyło się bardzo wiele. Zapraszam! Ok, zacznijmy od początku. Po pierwsze, wystartowała rekordowa ilość robotów na całej imprezie, było ich ponad pół tysiąca. Dzisiaj ja postaram się głównie opowiedzieć o robotach związanych z klockami Lego, natomiast myślę, że pokażę też inne roboty, ale tak naprawdę głównie dzisiaj konkurencja Lego Sumo, e, Freestyle i oczywiście Tug of War, bo to są konkurencje, w których na pewno my startowaliśmy, a jakie wyniki uzyskaliśmy, to też myślę dowiecie się w tym filmiku. Ok, konkurencja Lego Sumo była podzielona na dwie kategorie, czyli kategoria mini oraz Lego Sumo. Mini, czyli roboty były wielkości piętnaście na piętnaście centymetrów do kilograma, a ta większa kategoria, czyli dwadzieścia na dwadzieścia już do dwóch kilogramów, czyli uwaga, uważam, że bardzo ciężkie roboty jak na kategorię Lego. A w międzyczasie chciałbym pokazać, że mamy tutaj takie maszyny, które wystartują w kategorii Smashboty i uwaga, tymi maszynami będziecie mogli pobawić się na festiwalu klocków Klocki Fest w Kielcach. Już trzydziestego pierwszego maja i pierwszego czerwca, czyli w Dzień Dziecka, zapraszam do Kielc na Hal Targi Kielce, gdzie takimi maszynami będziecie się mogli pobawić, ale nie tylko, bo też wystąpię tam w moim czerwonym Mandalorianie i mam nadzieję, że będziemy się rewelacyjnie bawić. W kategorii mini, uwaga, wystartowało prawie setka drużyn, prawie sto maszyn walczyło. Było to, uważam, mega wyzwanie, żeby zorganizować grupy walki i nie ukrywam, że wszystko szło całkiem nieźle, jeżeli chodzi o czas. Walk było dużo, a i tak czasowo uważam, że wyrobili się bardzo dobrze. Ale ile było przy tym emocji, zobaczcie sami.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
O!
Swing those hips around. Can't stop, won't back down. Always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate.
Trzy, dwa, jeden, start.
Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I lay down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
No dobra, natomiast jeżeli chodzi o walki w kategorii Lego Sumo dwadzieścia na dwadzieścia, no tutaj maszyny były po prostu rewelacyjne. Jeździmy na bardzo wiele takich konkursów i nie będę ukrywał, że w tym roku poziom robotów Lego, tych dwudziestodwukilogramowych, to był naprawdę sztos. Takiego wielkiego poziomu jeszcze nie było, a tym bardziej ten poziom podniosły drużyny zagraniczne, ale nie ukrywam, że przede wszystkim liczyła się drużyna Bunlab Team, ekipa z samych gospodarzy, czyli Robotictournament i ekipa z Włoch, Itlu, których serdecznie pozdrawiam. Oni mieli chyba z trzydzieści pięć robotów. Ja nie wiem, jak oni to ogarnęli, bo ponoć było ich tylko czterech, już nie pamiętam dokładnie ilu, ale bardzo fajni ludzie.
Oczywiście wszystkie inne drużyny, które wystąpiły w tej konkurencji, dobrze wiedzą, że poziom był przeogromny i tak naprawdę już wielkim sukcesem jest wyrwanie się grup do tych drzewek, takiego drzewka brazylijskiego, powiedzmy, nazwijmy to, że to są finały, ale tak naprawdę wyszło chyba szesnaście, już nie pamiętam ile robotów i dopiero te roboty to już po prostu był majstersztyk. Oczywiście jedna z fajniejszych konkurencji to Tug of War. Po prostu roboty z Lego do dwóch kilogramów o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia, tak jak Lego Sumo, po prostu się przeciągają. Była jeszcze kategoria e, mini, czyli elektroniczne, nie z klocków Lego e, przeciągały się roboty, natomiast tutaj ta kategoria jest bardzo fajna. Nie ukrywam, że kategoria ta w Rzeszowie, gdzie jest aż pięciokilogramowy potwór z Lego, no tutaj jest też sztos. Ale uwaga, przyjechały drużyny z całej Polski, między innymi liderzy tej konkurencji Sonina Bot. No i tutaj walczyli wszyscy bardzo elegancko. No i wygrała drużyna z Włoch, następnie wicem drugie miejsce miała drużyna gospodarzy i trzecie miejsce drużyna właśnie Sonina Bot. Mam nadzieję, że czegoś nie pomyliłem, ale oczywiście wyniki znajdziecie na stronce. I a propos tego, właśnie organizatorzy rewelacyjnie działali, ponieważ wszystkie wyniki od razu aktualizowane były na stronie, więc zawodnicy spokojnie mogli sobie oglądać swoje wyniki i wiedzieć, na którym miejscu będą, czy awansują i z kim będą dalej walczyć. No i kolejna z fajnych takich atrakcji to moja ulubiona konkurencja, czyli freestyle. We freestylu możecie zbudować wszystko. Łazika marsjańskiego, chłopka, który naciska guzik, albo wystartować z jakimś cosplayem, tak jak właśnie ja to zrobiłem. Zobaczcie, jak wyglądał mój kostium, który zadebiutował właśnie na Robotictournament.
Natomiast na arenie pojawiło się wiele rewelacyjnych innych konstrukcji i wiele konstrukcji było po prostu nowych, także dużo ludzi się w to bawi, tworzy kompletnie inne rozwiązania, inne roboty, albo zabawki, albo jakieś urządzenia do treningu, które były po prostu rewelacyjne. No dobrze, mam nadzieję, że to wszystko, co powiedziałem, Wam się spodobało. Nie ukrywam, że to było bardzo, bardzo mało. Ja tam jechałem z ponad pięćdziesiątką moich uczniów, także byłem po prostu zajęty opieką i pomaganiem, żeby im wszystko dobrze zadziałało. Także nie miałem czasu zrobić jakąś ogromną relację, a żałuję, bo na turnieju działo się dużo i na bank widzimy się na tym turnieju za rok, bo będę go zawsze polecał. My jeździmy na ten turniej co roku. Akurat w kategorii Lego udaje nam się wygrać. Jak na razie jesteśmy niepokonani. Także widzimy się za tydzień. <laughs> O, nie za tydzień, chciałbym za tydzień. Widzimy się za rok. Mam nadzieję, że powalczymy o zwycięstwo kolejny raz i przede wszystkim poznamy rewelacyjnych ludzi, którzy zajmują się robotyką, nie tylko na bazie Lego, ale też tą taką ogólną. No dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś fajnego. Dlatego też pomóż mi się rozwijać, kliknij subskrypcję, abym ja mógł tworzyć specjalnie dla Ciebie kolejne odcinki. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!